Witam wszystkich. Mamy tutaj webasto chińskie osiem kilowatów. Ogrzewa ono moją łódź. Kabina jest o powierzchni jakich trzy i pół metra długości. Nie jest ocieplona. Webasto jest zamontowane tutaj. O, tam je widać, tam jest wydech, rura ssąca i tutaj idzie ustrojstwo do grzania. I uruchamiamy. W kabinie mamy cztery stopnie. Webasto spala. Ten zbiornik to jest dziesięć litrów. I ogólnie on wystarcza na dwadzieścia godzin pracy na pełnej mocy. Spalanie jakieś około tam pięć litrów na dziesięć godzin wychodzi. Z tym, że drzwi są otwarte i webasto cały czas pracuje na pełnej mocy. Chodzi o to, żeby szyby odparowały, bo jak się tutaj zamknie kabinę, to po prostu szyby parują. Muszę tu po prostu zrobić jakieś nawiewy na te szyby i będzie dobrze. Teraz webasto się uruchamia. Chwilę to potrwa. Ogólnie webasto kosztowało tam gdzieś trzysta parę złotych. Także uważam, że to jest dobra cena jak za takie urządzenie, bo no dobrze sobie radzi. O, już wchodzi na wyższe obroty, zaraz pompka zacznie chodzić. O, już tyka. Webasto nawet nie jest wcale takie głośne. Na wydechu tłumika nie mam zamontowane, bo mi tutaj niepotrzebne. Tu mamy wydech.